Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie blaster boxa z kolekcji FIFA 365 2020. Troszeczkę czasu już minęło, kiedy ostatnio otwierałem właśnie ten produkt, więc dzisiaj sobie ponownie go otworzymy. 5 limitek w środku. Gdzie to tutaj mamy? Tutaj. Do tego 8 saszetek. Pojedynek sobie zrobimy tych 5 limitek. Dla przypomnienia, kto tutaj był. Icardi, Paris Saint-Germain, Danilo, Juventus, Lukaku, Inter, João Felix, Atletico i João Cancelo, Manchester City, czyli te 5 drużyn. 8 saszetek. Miejmy nadzieję, że też wpadnie rarka. No i co? Lecimy. Wszystko za jeden punkcik. Mamy Borussię, Barcelona, jest Juventus, Ramsey, więc punkcik. Tutaj Brazylia, United i Atletico Oblak. Więc jak na razie dwie karteczki wpadły. Realu nie ma, United też nie ma, jest za to Inter, Lazaro, Schalke i dwa razy Chelsea. Liverpool, jest Atletico, Herrera, druga karta, Lyon, znowu Atletico i jest we własnej osobie João Felix, trzecia karta, City, Ederson i jest również Paris Saint-Germain, Bernat, czyli w końcu wszyscy już mają po punkciku, ale na prowadzeniu Atletico trzy karty. Ajax, Liverpool, Schalke, Borussia, jest Inter, Asamoah i Liverpool. United i popatrzcie, dwa razy Manchester City, Angelino i Ederson, więc w tym momencie City i Atletico na prowadzeniu. Tutaj mamy River, jest Juventus, Emre Can i Messi, Barcelona. Trzy saszetki do końca. Mamy Ajax i znowu Juventus, Bonucci, czyli już trzy drużyny na prowadzeniu. Schalke, Liverpool, jest Atletico, Marcos Llorente i znowu Atletico prowadzi i Van Dijk.
Mamy Palmeiras, River, ponownie River, Portugalia, Real i Atletico, Lemar. No, ciężko będzie, żeby ktoś inny aniżeli Atletico tutaj zwyciężył. Mamy Vecino, Inter, ponownie Atletico, Thomas, Napoli, Borussia, Schalke i ponownie Borussia. Więc mamy rozstrzygnięcie. Wygrywa Atletico i tutaj João Felix. W sumie 6 kart. No i na drugim miejscu ex aequo City, Inter i Juventus, a na ostatnim Paris Saint-Germain tylko jedna karta. Tak więc, moi kochani, szybciutko nam to poszło, 4 minutki. Tak więc z Wami się żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!